Znowu te psy szczekają. Cześć, dzisiaj zapraszam Was do Daily Glam. Wiem, że polubiliście tę serię, ja również ją polubiłam. I dzisiaj będzie taki daily troszeczkę informacyjny. Także zajmiemy się trochę sprawami na moim kanale, trochę Wam objaśnię, troszeczkę wyjaśnię różne sytuacje, także zapraszam. Na samym początku przejdę do takiej dosyć głównej kwestii, o co chodzi. Tak, bo ja robię i glam vlogi, i daily glam. Glam vlogi są poruszane właśnie tematyka z moim kanałem związana, czyli tam mogę o jakiejś urodzie, o kosmetykach, o modzie, a w daily glam są tematy totalnie zupełnie inne niż ten kanał mój właśnie, także tutaj jest taka odskocznia od tego wszystkiego, także jeśli Was nie interesują kosmetyki, moda, uroda, to po prostu zapraszam Was do Daily Glam, bo tutaj będziemy rozmawiać na różne tematy. Kolejną kwestią jest to sprawa subskrypcji i wyświetlenia się filmików. Więc no wiadomo, teraz YouTube troszeczkę zmian powprowadzał. Tak jak pamiętacie też te komentarze, co jakiś czas temu weszły z Google Plus, tak samo. Więc tak, jeśli chodzi o komentarze i ja nie mogę na wszystkie komentarze odpowiadać, więc jeśli chcecie, żebym mogła odpowiadać na Wasze komentarze, to musicie połączyć konto z Google Plus i wtedy spokojnie mogę wszystko odpowiedzieć. Wiadomości prywatne. Dużo osób mówi, że się nie może ze mną skontaktować na YouTubie, więc wchodzicie na mój kanał i tam będziecie w informacji i później tam będzie można wysłać wiadomość prywatną. Trzecia sprawa, najważniejsza, jeśli chodzi o YouTube, jest to wyświetlenie się filmików i subskrypcje. Dużo osób właśnie mówi, że nie widzi moich subskrypcji, nie widzi moich filmików nowych w subskrypcjach, więc z tego, co się dowiedziałam, wystąpiły takie zmiany w YouTubie, że po prostu jeśli tam nie obejrzycie w ciągu iluś tam dni filmiku, to później ten kolejny Wam się nie będzie jakby wyświetlał. Więc ja to sobie też zobaczyłam na swoim przykładzie, że jakieś tam youtuberki zagraniczne, które obserwuję, no nie wyświetlały mi się te filmiki, więc jest taka rada. Pierwsza rada, myślę, będzie najłatwiejsza dla Was. Jest to po prostu polajkowanie mnie na Facebooku. No i jak wpiszecie mój Facebook, facebook.com/glampaulatv i tam klikniecie lubię to i później pokaż w aktualnościach się tam trzeba rozwinąć i tam kliknąć. Więc na Facebooku zawsze dodaję filmiki. Druga sprawa, możecie obserwować mnie na Twitterze, tam też dodaję filmiki, więc też tego nie powinniście przegapić. A trzecia sprawa jest to YouTube i przy przycisku subskrybuj jest takie koło zębate i możecie tam kliknąć żeby to Wam po prostu wysyłało powiadomienia na maila, kiedy przychodzi nowy filmik, więc jeśli jesteście zainteresowani, to też tak możecie zrobić. No ale w sumie powiem Wam, że na Asku też zawsze wstawiam, kiedy jest nowy filmik, więc jeśli obserwujecie mnie na którejś z tych platform, to po prostu powinniście być na bieżąco i zobaczyć, że jest ten filmik, bo wiadomo, no, na YouTubie nie zawsze to się wyświetla, więc tak. Kolejną sprawą jest to właśnie filmik, który został usunięty, parę osób zobaczyło, parę nie. Troszeczkę zostaliśmy źle zrozumieni, trochę zostałam źle zrozumiana, troszeczkę może źle się wyraziłam, no ale to już nie będę wchodzić w dyskusję. Jeśli chodzi o mój kanał, to właśnie mówię, tutaj teraz wystąpił właśnie taki problem, że też mało osób ogląda te filmy i postanowiłam, że się jeszcze Was zapytam, jakie chcecie filmy oglądać. Czy jesteście bardziej zainteresowani tematyką kosmetyczną, czy modową, czy vlogami takimi na temat jakichś tam kosmetyków, czy daily. Ja właśnie z tego, co widzę, bardzo dużo osób się spodobało daily, więc pomyślałam, żeby może robić je trochę częściej, jakby teraz się troszeczkę bardziej skupić. Oczywiście te filmy normalne będą, więc dajcie znać, czy jesteście zainteresowani tymi daily vlogami, daily glam. No i tak, no i właśnie w tym daily chciałam Wam powiedzieć, żebyście właśnie pod tym filmikiem konkretnie zadawali pytania i w następnym filmie właśnie w kolejnym daily będę odpowiadała na te pytania i jeśli mi się tam jakieś pytanie spodoba, to się dłużej rozwinę, więc tutaj sobie będziemy mogli jakoś tam podyskutować. No. No i chyba mi się wydaje, że to tyle, chyba wszystko, co chciałam powiedzieć. Tak. Więc ja zaraz będę uciekać i się zabieram za nagrywanie kolejnych filmików, bo dosyć dawno tego nie robiłam. Miałam jeszcze właśnie jakieś tam wcześniej nagrane, więc będę zaraz nagrywać po kolei jakieś tam tagi dla Was, różne haule, znaczy nie haul był, no różne, różne, różne filmiki, więc zadawajcie tutaj pytania, jeszcze Wam w skrócie przypomnę. I w kolejnym daily się widzimy i troszeczkę sobie pogadamy na różne tematy. Ja już mam różne propozycje, różne swoje w głowie, ale czekam też na Wasze. No i dziękuję za oglądanie, już nie przedłużam. Portale społecznościowe, wszystko na dole. Jeśli Wam się podobało, to kciuk w górę, będę wiedziała, żeby więcej robić takich daily. No, także do zobaczenia, kochani, w następnym filmiku. Pa, pa!